Test 85. Gramy. Gra tatuś Mati Ziomala. Gościnnie dzisiaj na jego kanale. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Dropła nam ostatnio pani z odkurzaczem. I ładnie nas rzuciło, bo od razu dużo skrzynek do wydropienia. Już mamy trzy i tam jeszcze dwie. Zapowiada się niezły start. I już mamy po pięć. Kolcik z tą z odkurzaczem mogą stworzyć całkiem niezły duet. On robi tyły. Ta z odkurzaczem, że ma więcej powera, to będzie robiła przody. I proszę, wyżygnął aż trzema kamieniami. Tam jeszcze jego jakiś ziomal. Ja teraz tutaj nie celuję. Tak, pięknie, pięknie. Tak, i tym sposobem wysuwamy się na prowadzenie. Tutaj są pokitrane jakieś cwaniaczki, tak. Proszę, idziemy teraz na środek. Mamy po 13 Power Cubesów. Dobrze się zapowiada. Ile ma nasz kolega? A ten jest goły, goły jest i wesoły. Dobra, a to nie jego Dynamike. I tak pięknie. Dziękujemy za pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek całkiem niezły. Polecamy. Do zobaczenia w drugim.